Na miejsce numer dziesięć z hukiem wjeżdża Chevrolet Aveo. Tak, ten z pozoru niewinny maluch, który miał być miejskim bohaterem. Niestety Aveo, zwłaszcza generacje T dwieście pięćdziesiąt i T trzysta, to prawdziwa mina w mieście. Po pierwsze, skrzynia biegów. Zarówno manualne, jak i automatyczne potrafią zaskoczyć awarią w najmniej odpowiednim momencie. Do tego dochodzi kapryśna elektryka, a to światła szwankują, a to coś z deską rozdzielczą. Pamiętajmy, że Chevrolet wycofał się z Europy, co oznacza jedno – części. Są trudno dostępne, a jak już znajdziecie, to ich ceny potrafią zwalić z nóg. A spalanie? Jak na tak małe auto, osiem do dziewięciu litrów na setkę w mieście to naprawdę dużo. Do tego słabe wyciszenie i plastikowe wnętrze. Długie stanie w korku staje się katorgą. Fiat Multipla. Ach, Multipla. Samochód, który budzi skrajne emocje. Jedni ją kochają za przestronność, inni, no cóż, za design. Ale do miasta? To prawdziwy potwór. Jej szerokie i specyficzne nadwozie sprawia, że parkowanie to prawdziwa sztuka, a każda ciasna uliczka staje się wyzwaniem. Do tego dochodzi awaryjna elektronika i te wszystkie nietypowe rozwiązania mechaniczne, które sprawiają, że mechanicy drapią się po głowie. No i ten design, powiedzmy sobie szczerze, odsprzedaż Multipli to wyzwanie na miarę zdobycia Mount Everestu. A zwrotność? Wąskie uliczki to dla niej pole minowe. Numer osiem. Renault Laguna dwa. Samochód, który stał się synonimem awaryjności i choć Renault starało się jak mogło, żeby poprawić wizerunek, to właśnie ta generacja na długo zapisała się w pamięci kierowców. Jej legendarna awaryjność, zwłaszcza elektroniki, to prawdziwa plaga w mieście. Karta zamiast kluczyka, kapryśne czujniki, komputer, który żyje własnym życiem, to wszystko sprawia, że każda podróż do pracy może zakończyć się na lawecie. To duże auto, więc manewrowanie w miejskim zgiełku jest utrudnione. Serwis? Jak na budżetowe auto koszty potrafią zaskoczyć. A spalanie? W mieście spokojnie powyżej dziesięciu litrów na setkę. Miejsce siódme. Chrysler P T Cruiser. Styl retro, amerykański sen na kołach. Ale czy na pewno do miasta? Chrysler P T Cruiser to kolejny przykład, że wygląd to nie wszystko. Jego największą bolączką w mieście jest spalanie. Benzynowe dwa zero potrafi wciągnąć nawet jedenaście do trzynastu litrów na setkę. To egzotyczna marka, więc części są drogie i trudno dostępne. Znalezienie mechanika, który zna się na P T Cruiserze, to jak szukanie igły w stogu siana. Do tego duży promień skrętu i niska widoczność, co w miejskiej plątaninie ulic jest po prostu niebezpieczne. Chrysler P T Cruiser, chociaż początkowo wzbudzał ciekawość swoim retro stylem, szybko okazało się, że pod nietypową karoserią kryje się niska jakość materiałów, awaryjna elektronika i przeciętne właściwości jezdne.
sześć. Volkswagen Phaeton. Luksusowa limuzyna, która miała konkurować z S-klasą i serią siedem. I choć to wspaniałe auto na autostradę, to w mieście jest kompletnie nieporozumieniem. To samochód klasy premium, co oznacza jedno – skrajnie drogie naprawy. Części, elektronika, wszystko kosztuje fortunę. Jest ciężki, mało zwrotny, a manewrowanie nim w korkach czy na parkingach to prawdziwa udręka. A spalanie? W mieście piętnaście litrów na setkę to standard, a często bywa i więcej. To auto po prostu dusi się w miejskim środowisku. Jego prestiż nie idzie w parze z funkcjonalnością w miejskiej dżungli, gdzie każda rysa kosztuje majątek. Miejsce pięć. Kontynuujemy temat luksusowych limuzyn, które nie nadają się do miasta. Audi A osiem generacji D trzy, zwłaszcza te z początku lat dwutysięcznych, to kolejny przykład. To luksusowe auto, które choć kusi ceną zakupu, potrafi zrujnować portfel kosztami utrzymania. Kosmiczne ceny zawieszenia pneumatycznego, które w mieście na dziurawych drogach dostaje w kość. Jest zbyt duży do miejskich manewrów, a parkowanie to wyzwanie. A spalanie? W mieście dwanaście do osiemnastu litrów na setkę to norma. Jeśli szukacie oszczędności, to na pewno nie z tym modelem. Utrzymanie go w dobrym stanie w warunkach miejskich szybko pochłonie drugie tyle, co jego zakup. cztery. Land Rover Discovery, Range Rover. Przechodzimy do S U Vów i tu na liście pojawia się król offroadu, który w mieście staje się królem problemów, Land Rover Discovery czy starsze Range Rovery. Te auta są znane z licznych problemów z elektroniką, a zawieszenie pneumatyczne to studnia bez dna na drogie naprawy. Silniki, zwłaszcza diesle T D pięć i starsze V osiem, potrafią być kapryśne. Ceny części bardzo wysokie, a oryginalne to już w ogóle kosmos. Starsze modele są toporne, ich wielkość utrudnia parkowanie i manewrowanie w mieście. A spalanie? Ogromne, nawet jak na suwy. W mieście to prawdziwy smok. Na trzecim miejscu ląduje pierwsza generacja B M W X pięć, czyli E pięćdziesiąt trzy. To auto jest po prostu za duże na miasto. Parkowanie to wyzwanie, a przeciskanie się przez wąskie uliczki to istna gimnastyka. Serwis jest drogi, szczególnie jeśli chodzi o napęd cztery na cztery i zawieszenie, które w mieście dostaje w kość. Spalanie? Często piętnaście litrów na setkę i więcej. Do tego dochodzi duża awaryjność automatycznej skrzyni biegów, która potrafi zaskoczyć w najmniej odpowiednim momencie. Ten luksusowy kolos jest po prostu niepraktyczny i zbyt kosztowny do codziennego miejskiego użytku.
Lancia Thesis. Na przedostatnim miejscu mamy prawdziwego białego kruka, który choć piękny i ekskluzywny, w mieście jest kompletnym nieporozumieniem. Lancia Thesis. To auto z duszą, ale i z ogromnymi kosztami utrzymania. Części zamienne? Trudno dostępne, często trzeba je sprowadzać z Włoch. Wysoka awaryjność elektroniki i zawieszenia to standard. Jest zupełnie nieprzystosowane do jazdy miejskiej. To limuzyna, która najlepiej czuje się na długich trasach, a nie w korkach i na dziurawych ulicach. SsangYong Rodius. Na koniec na miejscu numer jeden mamy prawdziwego króla miejskich koszmarów SsangYong Rodius. Ten van to jeden z największych i, powiedzmy sobie szczerze, najbrzydszych vanów świata. Jego ogromne gabaryty to tragedia w mieście. Parkowanie? Niemożliwe. Manewrowanie? Koszmar. Jest rzadki na drogach, co przekłada się na trudną dostępność części i serwisu. Do tego wysokie spalanie i słabe właściwości jezdne. Rodius to auto, które w mieście po prostu nie ma sensu. Wszystko w tym aucie krzyczy uciekaj z miasta, bo inaczej szybko pogrąży cię w kosztach i frustracji. Jego wygląd regularnie lądował na listach najbrzydszych aut świata, a jakość wykonania budziła poważne zastrzeżenia. Dajcie znać w komentarzach, jakie auta waszym zdaniem zasługują na miano najgorszych do miasta. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.